Mam tu taki pistolet na bańki. Jest on w zestawie była taka bateria. I tylko że ona nie wystarcza na zbyt długo na jeden, dwa zbiorniki. Ogólnie mam taki problem z dorobieniem drugiej takiej baterii. Ogólnie no, działa. To jest ta bateria z zestawu. A to jest ta bateria, którą sobie sam dorobiłem. To jest taki XTAR 18650, 3,7 V. To jest dokładnie to samo tutaj zalutowane. I problem jest taki, że jak podłączę tą baterię, to pistolet startuje, ale tak dosłownie na ułamek sekundy, tak widać, że delikatnie się przesuwa. I teraz chciałem sprawdzić, jakie to ma ogólnie napięcie, jakie ma, możemy sprawdzić. Najpierw ta bateria, która jest w zestawie, była oryginalnie. To jest ta z zestawu i ma napięcie o, źle podłączyłem. 3,8 V. Rośnie, bo przed chwilą zrobiłem zwarcie. Około 4 V. I teraz podłączymy tą drugą, tą co ja dorobiłem. Ona ma też około 4 V. Czyli są naładowane ogólnie. I teraz tak. Tylko odkryłem coś ciekawego. Ta moja dorobiona, jak ją podłączę przez miernik, żeby sprawdzić, ile amperów pobiera, no to zresztą zróbmy to. Czyli mam tu taki kabelek przygotowany z złączkami WAGO, żeby szybko podłączyć. Podłączymy tą moją dorobioną baterię. Jak ją przepuścimy przez miernik, czyli tak, czerwony podłączymy do czerwonego, a czarny pójdzie przez miernik. Teraz tak, jeden tutaj, a drugi tutaj. No i co ciekawe, teraz ta moja bateria, gdy ją podłączyłem przez miernik, czyli tutaj dwa przewody przez miernik, a przez amperomierz, to jest cały czas ta moja dorobiona, to teraz działa. To jest bardzo dziwne. Ciekawe, bo odpala 3,5 ampera zabiera i wszystko działa. Ale jak podłączę bezpośrednio, bez udziału miernika, to bateria nie działa. O co tu chodzi? Nie wiem.